Witam serdecznie. Chciałbym tym razem zaprezentować układ, układ czasowy, aktywowany impulsem, zboczem narastającym lub zboczem opadającym na określony czas. Jednocześnie, jeżeli występują kolejne impulsy w trakcie odliczania, niezależnie czy to e, impulsu narastającego czy opadającego, licznik zostaje resetowany i czas jest odliczany od nowa do wyznaczonej wartości, ustawionej tym oto potencjometrem wieloobrotowym. W tym układzie mamy do dyspozycji czas stu sekund. Oczywiście układ mogę dowolnie dostosować. Zasilanie układu opisane plus minus. Styki przekaźnika zwierno-rozwierne, środkowy jest to kom, przełączane na boki. Niniejszy układ możemy zastosować na przykład do pompy e, ciepłej wody użytkowej, jeżeli zastosujemy przepływomierz. Eee, czyli w momencie, gdy odkręcimy kran, będą podawane impulsy. Te impulsy załączą nam pompę od cyrkulacji ciepłej wody i szybciej zacznie nam lecieć ciepła woda, czyli mamy oszczędność wody. Dlaczego zbocze opadające i narastające? Z tego powodu, że w przepływomierzu kontaktron, na przykład kontaktron, może zatrzymać się jako zwarty lub jako rozwarty. W celu wyeliminowania właśnie tego problemu e, impulsy są podawane narastające i opadające. Może tak przedstawię. Dioda koloru zielonego, załączony przekaźnik, kolora, dioda koloru niebieskiego. Jest to stan wysoki, czyli zwarty. Tak, na przykład kontaktron zwarty. Tu akurat w tym momencie sobie podłączyłem przycisk, żeby prosto można było to wyjaśnić. Natomiast tu mamy diodę koloru żółtego, która podaje nam w postaci przerywanej długość odliczanego czasu. Jest to mignięcie co jedną sekundę.
Może tak, wcisnę przycisk, będę trzymał. Tu chyba mam ustawione bodajże coś koło siedmiu sekund. Wciskam. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i przekaźnik wyłączony. Przycisk mam wciśnięty i dlatego dioda koloru niebieskiego jest zaświecona. Zwalniam przycisk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I przekaźnik wyłączony. To samo jeszcze raz. Może krótszy czas. Tu minimalna wartość jest to jedna sekunda. Oczywiście niniejszy układ możemy sobie wykorzystać do podawania na przykład krótkiego impulsu. Wciśnięcie krótkiego aktywuje nam przekaźnik tylko na określony czas. Jeszcze jedną rzeczą, a, która jest pozytywna przy zastosowaniu procka i napisanego programu, to że po odłączeniu zasilania, odłączyłem teraz, załączam ponownie i nie zostaje załączony przekaźnik, mimo stanu, w jakim jest kontaktron. Może jeszcze tak wcisnę, odłączę zasilanie, wciśnięty przycisk i odliczanie nie zostaje rozpoczęte. Dopiero w momencie, gdy kontaktron czy przycisk zmienia swoją polaryzację, czy, przepraszam, nie polaryzację, tylko swój stan na przeciwny, w tym przypadku zbocze opadające, zostaje załączony przekaźnik. Potencjometr jest dwudziestoośmioobrotowy, precyzyjny, więc tutaj dlatego tak trzeba to. Ok, to chyba byłoby na tyle. E, tu mamy podawanie impulsu e, zasilającego. W tym momencie jest to dwanaście woltów e, na pin czwarty. Tak, na pin czwarty, czyli mamy tak, plus zasilania, minus. E, tu jest zasilanie powtórzony plus oraz podawanie impulsu na czwarty, czyli jeżeli z zewnątrz gdzieś możemy, będziemy podawali plus dwanaście woltów lub zabierali, tak, to możemy w ten sposób aktywować układ. Najczęściej, a właściwie zawsze opisuję to jako impuls. Tu w tym przypadku tego nie dokonałem, a więc to, go, to robię.
O, literką I. Ponieważ złącza mogę stosować e, trzypinowe lub czteropinowe, kwestia jak zastosowanie. Tu akurat jest czteropinowe z tego tytułu, żeby dwa przewody bezpośrednio pociągnąć do kontaktronu, do przepływomierza, żeby było to jak najprościej. Ok, to byłoby na tyle. Układ oczywiście do nabycia, do nabycia u mnie za pomocą e-maila, ewentualnie portalu aukcyjnego, jeżeli tam znajdziesz, jeżeli będzie. Zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka imex kropka elektroda kropka e u ukośnik galeria. Telefon kontaktowy do mnie, mimo wszystko wolę kontakt e-mailowy, ale podaję pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć. Bardzo ciężko jest się do mnie dodzwonić, więc jeśli potrzebujesz szybkiego kontaktu, pisz koniecznie e-mail imex dwa małpa o p kropka p l. E-mail odczytasz w stopce filmu. Ok, to chyba byłoby na tyle.